Żyjemy w coraz bardziej nieprzewidywalnym świecie. Konflikty na tle religijnym, etnicznym, politycznym czy zbrojnym mogą wybuchać nagle. Ataki terrorystyczne, porwania dla okupu czy sytuacje przemocy w miejscach publicznych mogą dotknąć każdego z nas, niezależnie od miejsca zamieszkania czy trybu życia. W październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Hamas przeprowadził skoordynowany atak na Izrael, podczas którego porwano ponad dwieście osób. Choć część zakładników została uwolniona, do sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w niewoli pozostaje jeszcze około pięćdziesięciu osób. W dwa tysiące piętnastym roku w Paryżu miały miejsce zamachy terrorystyczne, w tym atak na salę koncertową Bataclan, gdzie terroryści wzięli zakładników, zabijając dziewięćdziesiąt osób. Do zamachów przyznało się państwo islamskie. Jednym z najbardziej dramatycznych przypadków była sytuacja w moskiewskim Teatrze na Dubrowce w dwa tysiące drugim roku. W trakcie przedstawienia Nordost uzbrojeni terroryści czeczeńscy wzięli ponad dziewięćset osób na zakładników. Po trzech dniach negocjacji rosyjskie służby specjalne przeprowadziły szturm, używając gazu usypiającego. W wyniku akcji zginęli wszyscy terroryści oraz stu trzydziestu zakładników. W tak ekstremalnych warunkach, jakimi są sytuacje zakładnicze, kluczowe staje się przetrwanie, a nie heroizm czy ryzykowne decyzje. Twoje życie zależy od spokoju, obserwacji i świadomego działania. Umiejętność zachowania zimnej krwi, rozpoznania zagrożenia i współpracy może decydować o tym, czy wyjdziesz z sytuacji cało. W tym filmie omówimy konkretne strategie i zasady, które zwiększają Twoje szanse na przeżycie. jeden. Zachowaj spokój i nie marnuj sił. W sytuacjach skrajnego stresu, takich jak przetrzymywanie przez porywaczy, umysł naturalnie wpada w panikę lub lęk, co prowadzi do zużywania ogromnej ilości energii. Panika nie tylko wywołuje chaos w myśleniu, ale także może prowokować oprawców do agresji. Zachowanie zimnej krwi może w praktyce uratować życie. Spróbuj kontrolować oddech. Powolne, głębokie wdechy i wydechy pomagają obniżyć poziom stresu i uspokoić puls. W miarę możliwości staraj się myśleć logicznie i oceniać sytuację krok po kroku, zamiast reagować impulsywnie. Każda nieprzemyślana akcja może przyciągnąć uwagę oprawców i pogorszyć sytuację. Oszczędzaj energię zarówno fizyczną, jak i psychiczną. Nie podejmuj ryzykownych działań, nie walcz nadmiernie z emocjami oraz unikaj marnowania sił na bezcelowe ruchy lub głośne protesty. Energia będzie niezbędna w momencie konfrontacji, decyzji o ucieczce lub przybyciu służb. Unikaj przyjmowania pozycji, które mogą prowadzić do drętwienia kończyn, kontuzji stawów lub problemów z krążeniem. W czasie długotrwałego przetrzymywania zachowanie mobilności jest kluczowe. Jeśli jesteś zmuszony do siedzenia lub leżenia przez dłuższy czas, staraj się zmieniać pozycję co pewien czas, zachowując ostrożność, by nie prowokować oprawców. Chroń głowę, szyję i tułów, są to obszary najbardziej narażone na obrażenia przy ewentualnym ataku.
Ręce trzymaj w zasięgu wzroku oprawcy, ale tak, by móc szybko osłonić ciało w razie niebezpieczeństwa. Staraj się pozostawać w pozycji, która pozwala na szybką zmianę miejsca lub ucieczkę. W miarę możliwości wykonuj delikatne rozciąganie i ruchy stawów. Zachowuj prawidłową postawę kręgosłupa i unikaj nadmiernego obciążenia mięśni, co pomoże utrzymać siły na dalszy okres przetrzymywania. Ciągła obserwacja oprawców i otoczenia pomoże Ci przewidzieć sytuacje, w których ciało może zostać narażone na obrażenia, na przykład podczas przemieszczania się. Dostosowuj swoje ruchy tak, by minimalizować ryzyko przypadkowych urazów, które mogłyby ograniczyć mobilność. dwa. Nie odmawiaj jedzenia i picia. W sytuacji zakładniczej utrzymanie sił fizycznych i psychicznych jest kluczowe. Potrzebujesz energii i nawodnienia, aby funkcjonować, zachować jasność umysłu i podejmować racjonalne decyzje. Odmowa jedzenia lub picia może prowadzić do osłabienia, zawrotów głowy, a w skrajnych przypadkach do utraty przytomności, co drastycznie zmniejsza szanse na przeżycie lub skuteczną reakcję w krytycznym momencie. Poza aspektem fizjologicznym jedzenie i picie w obecności oprawców są często postrzegane jako forma współpracy lub podporządkowania się, co może zmniejszyć napięcie i agresję wobec zakładników. Odmowa posiłku lub napoju może zostać odebrana jako akt oporu, co zwiększa ryzyko przemocy. Warto też pamiętać, że nie ma sensu unosić się dumą czy kierować honorem. Prawda jest taka, że nie wiesz, kiedy i czy w ogóle otrzymasz kolejny posiłek lub wodę. Każdy kęs i każda kropla wody mogą decydować o twojej wytrzymałości i zdolności do zachowania spokoju. Nawet skromny posiłek pozwala organizmowi funkcjonować, a każda odmowa zwiększa ryzyko osłabienia, błędnych decyzji i utraty kontroli nad sytuacją. trzy. Obserwuj oprawców i otoczenie. Uważna obserwacja oprawców może uratować życie. Zwracaj uwagę na ich zachowania, rytuały, sposób komunikacji, emocje, a także dostęp do broni. Każdy szczegół, nawet pozornie nieważny, może dostarczyć informacji o tym, kiedy mogą być bardziej podatni na reakcję lub kiedy pojawia się możliwość działania. Staraj się rozpoznać wzorce zachowań, o której godzinie jedzą, jak reagują na konkretne sytuacje, które momenty dnia są spokojniejsze, a kiedy są bardziej pobudzeni. Poznanie tych schematów pozwala przewidzieć ruchy oprawców i ocenić ryzyko podjęcia jakiejkolwiek próby działania, na przykład ucieczki lub negocjacji. Obserwuj też sposób komunikacji między oprawcami, ton głosu, gesty i napięcie między nimi. Dzięki temu można lepiej ocenić, kiedy ich decyzje są bardziej przewidywalne, a kiedy sytuacja może gwałtownie eskalować. Pamiętaj jednak, aby czynić to dyskretnie. Bezpośrednie patrzenie lub zbyt intensywne śledzenie ruchów może zostać zauważone i sprowokować agresję. Twoim celem jest zebranie informacji przy minimalnym ryzyku, aby móc podejmować bardziej świadome decyzje, kiedy nadejdzie krytyczny moment. Unikaj nadmiernej widoczności lub wyróżniania się. Zidentyfikuj hierarchię i słabe ogniwa.
W każdej sytuacji zakładniczej ważne jest, aby rozpoznać, kto w grupie oprawców pełni rolę przywódcy, a kto jest najbardziej agresywny lub niestabilny emocjonalnie. Zrozumienie struktury i dynamiki grupy pozwala przewidzieć, jakie decyzje mogą zapadać, kto może wywołać eskalację przemocy i gdzie pojawia się potencjalna przestrzeń do działania. Zidentyfikuj przywódcę. Jego decyzje wpływają na cały przebieg sytuacji. Obserwuj, czy wydaje rozkazy, jakie są jego reakcje na opór lub prośby zakładników i jak kontroluje resztę grupy. Oceń, który oprawca jest najbardziej agresywny. Może być on źródłem impulsywnej przemocy. Ważne jest, aby unikać konfrontacji i nie prowokować go. Jego zachowania często determinują napięcie w grupie. Rozpoznaj słabsze ogniwa, czyli osoby, które wydają się mniej pewne siebie, mniej zaangażowane lub łatwiej ulegają presji. Ich reakcje mogą dać szansę na dyskretne zdobycie informacji lub, w momentach krytycznych, na podjęcie próby ucieczki lub negocjacji. Rozpoznanie hierarchii pozwala także współdziałać z grupą w sposób bardziej strategiczny, na przykład poprzez kierowanie próśb lub próby negocjacji w stronę osób o mniejszej władzy, które są bardziej podatne na perswazję. Nigdy nie lekceważ żadnego członka grupy. Obserwuj otoczenie. Zwracaj uwagę na strukturę pomieszczenia. Wejścia. Wyjścia. Potencjalne kryjówki. Dostęp do broni oprawców i przedmiotów w otoczeniu. Nasłuchuj odgłosów z zewnątrz, w przypadku przetrzymywania w niewiadomym miejscu, może to pomóc zidentyfikować, gdzie się znajdujesz. Zapamiętuj każdy szczegół, który może być przydatny w sytuacji ewakuacji, ucieczki lub podczas interwencji służb. cztery. Współpracuj z innymi zakładnikami. Samotność znacznie zwiększa ryzyko paniki i błędnych decyzji. Dyskretna współpraca z innymi przetrzymywanymi osobami może znacząco zwiększyć szanse na przetrwanie. Wykorzystuj spojrzenia, gesty lub krótkie sygnały, aby wymieniać informacje i ostrzegać się nawzajem, nie zwracając uwagi oprawców. Każda osoba może zauważyć inne szczegóły dotyczące zachowań porywaczy, ich rytuałów, słabych punktów czy dostępnych zasobów. Wspólna analiza pozwala lepiej przewidzieć ruchy oprawców i reagować z większą świadomością ryzyka. Warto rozpoznać potencjalnie najsłabsze i najmocniejsze ogniwa wśród zakładników. Ocenić, kto jest bardziej podatny na emocjonalne reakcje, a kto potrafi zachować zimną krew. Kto może w razie potrzeby pomóc innym. Świadomość tych ról pozwala lepiej chronić grupę przed impulsywnymi działaniami, które mogłyby sprowokować oprawców. Oprawcy mogą stosować zasadę odpowiedzialności zbiorowej, karząc wszystkich za działania jednej osoby. Obserwacja i delikatne koordynowanie reakcji grupy pozwala unikać niepotrzebnych prowokacji i minimalizować ryzyko represji. Trzymanie się razem, słowa otuchy i podtrzymywanie morale pomagają przetrwać stres i zapobiegają wyczerpaniu psychicznemu. Wspólna motywacja może zminimalizować panikę i poczucie beznadziejności.
Jeśli pojawi się możliwość ucieczki lub potrzeba zorganizowania obrony, przygotowanie strategii w grupie zwiększa szanse na sukces. Nawet proste ustalenie kolejności reakcji czy obserwowania oprawców może być kluczowe w krytycznych momentach. Siła grupy zakładników tkwi w świadomej współpracy, zrozumieniu ról i wzajemnym wsparciu, a jednocześnie w przewidywaniu zagrożeń i minimalizowaniu ryzyka prowokacji oprawców. pięć. Nie próbuj zgrywać bohatera. W sytuacji zakładniczej naturalnym odruchem może być chęć okazania odwagi, stanięcia w obronie innych lub podjęcia ryzykownych działań. Pamiętaj jednak, że twoim nadrzędnym celem jest przetrwanie, a nie heroizm. Każda decyzja powinna być podejmowana z myślą o minimalizacji ryzyka dla siebie i innych. Nawet pozornie słuszny gest może sprowokować przemoc lub eskalację sytuacji. Nie stawiaj oporu, jeśli nie masz szansy na zwycięstwo. Impulsywne działania, próby konfrontacji z oprawcami lub ucieczki w niepewnych warunkach mogą zakończyć się tragicznie. W takich momentach cierpliwość i obserwacja są cenniejsze niż odwaga. Unikaj emocjonalnej dumy. Duma, poczucie honoru czy chęć pokazania, że się nie boisz, mogą być niebezpieczne. Oprawcy często interpretują takie zachowania jako prowokacje i reagują przemocą. Myśl strategicznie. Podejmowanie decyzji w oparciu o chłodną ocenę sytuacji, a nie impuls, zwiększa szanse na przeżycie i daje możliwość wykorzystania ewentualnych okazji w późniejszym czasie. Każdy nieprzemyślany gest to strata energii i zwiększenie napięcia. Czasami najodważniejszym zachowaniem jest cierpliwe podporządkowanie się i przetrwanie w oczekiwaniu na bezpieczny moment do działania. sześć. Jak zachować się w przypadku przesłuchania? W niektórych sytuacjach porywacze będą mieli na celu zdobycie informacji. Przesłuchanie to krytyczny moment, w którym nawet z pozoru nieistotne słowa mogą mieć poważne konsekwencje. Zachowaj spokój i kontroluj emocje. Panika, agresja lub uleganie presji psychicznej zwiększa ryzyko przemocy i nieporozumień. Oddychaj głęboko i staraj się utrzymać neutralny ton głosu. Nie ujawniaj krytycznych informacji, nie podawaj danych, które mogą zaszkodzić tobie lub innym, na przykład lokalizacji bliskich czy dostępu do kont. Ogranicz się do faktów, podawaj wyłącznie neutralne, prawdziwe informacje, unikając emocjonalnych komentarzy. Nie zapieraj się w swoich poglądach czy ideologiach. W sytuacji kryzysowej duma, przekonania polityczne, religijne lub moralne mogą być wykorzystane przeciwko tobie. Skoncentruj się wyłącznie na przetrwaniu. Utrzymuj spójność, podawanie sprzecznych informacji może wywołać agresję i przemoc. Staraj się odpowiadać konsekwentnie, nawet jeśli odpowiedzi są ogólne. Zachowaj spokojny ton i neutralną postawę, mów powoli, spokojnie i bez agresji. Unikaj prowokujących gestów, tonu lub ironii, wszystko, co może wywołać reakcję porywacza, zwiększa ryzyko przemocy.
Oszczędzaj energię psychiczną, przesłuchania mogą być długie i wyczerpujące. Wykorzystuj je do obserwacji oraz zapamiętywania wzorców zachowań oprawców. Obserwuj i notuj w myślach, co mówi porywacz, jego słowa, nastrój, priorytety, plan działania i relacje z innymi oprawcami. To pozwala przewidywać ruchy i reagować w odpowiednim momencie. Dostosuj komunikację do sytuacji, reaguj elastycznie, czasem milczenie jest lepsze niż mówienie. Twoim celem jest minimalizowanie zagrożenia. siedem. Przygotuj plan ewentualnej ucieczki. W sytuacji zakładniczej planowanie ucieczki może znacząco zwiększyć Twoje szanse na przetrwanie. Wymaga to jednak spokoju, cierpliwości i realistycznej oceny sytuacji. Obserwuj otoczenie. Zapamiętuj szczegóły miejsca, układy pomieszczeń, wyjścia ewakuacyjne, dostęp do broni, przedmioty, które mogą pomóc w obronie lub blokowaniu oprawców. Zwracaj uwagę na rutynę i zachowania porywaczy, zauważ, kto i kiedy przemieszcza się po pomieszczeniu oraz jaki jest podział zadań. Rozważ różne scenariusze ucieczki i oceń stopień ryzyka w każdym z nich, nie podejmuj działań, które niemal na pewno doprowadzą do przemocy. Czasem czekanie na odpowiedni moment jest bezpieczniejsze niż natychmiastowa próba ucieczki. Stwórz kilka wariantów planu. Przygotuj alternatywne drogi ucieczki i sposoby reakcji, jeśli coś pójdzie nie tak. Czasem opłaci się współpracować z innymi, jeśli znajdziesz wśród towarzyszy osoby godne zaufania. Dyskretna wymiana informacji może pomóc przewidzieć ruchy oprawców i zidentyfikować najlepsze momenty do działania. Nie zdradzaj swojego planu wszystkim, im mniej osób wie, tym mniejsze ryzyko, że oprawcy go odkryją. Zachowaj energię i spokój, by wykorzystać najlepszy możliwy moment, nawet jeśli oznacza to oczekiwanie godzinami lub dniami. Zawsze warto rozważyć, czy twój ruch nie zwiększy zagrożenia dla innych. Ucieczka, jeśli jest podjęta w nieprzemyślany sposób, może sprowokować oprawców do przemocy wobec pozostałych zakładników. Staraj się wybrać moment, kiedy ryzyko bezpośredniego zagrożenia dla pozostałych zakładników będzie minimalne. Moralność decyzji o ucieczce zależy od sytuacji. Jeśli pozostanie w miejscu grozi niemal pewną śmiercią, a ucieczka daje realną szansę na przeżycie, SERE sugeruje, że jest to dopuszczalne i wręcz zalecane. W przypadku powodzenia możesz również wskazać służbom lokalizację i udzielić niezbędnych informacji dotyczących porywaczy. Kluczowe jest świadome działanie, a nie impulsywna ucieczka kierowana emocjami. osiem. Jak zachować się podczas szturmu służb odbijających zakładników? Zachowaj spokój, nie wykonuj gwałtownych ruchów ani nie krzycz. Nagłe zachowania mogą zostać błędnie zinterpretowane.
Wyraźnie pokaż, że nie stanowisz zagrożenia. Jeśli to możliwe, połóż się na ziemi z rękami za głową lub uniesionymi w górę, odsłaniając dłonie. To sygnalizuje, że nie stanowisz zagrożenia. Początkowo służby mogą nie wiedzieć, kto jest zakładnikiem, a kto napastnikiem. Przyjęcie neutralnej, widocznej pozycji minimalizuje ryzyko przypadkowego postrzelenia lub użycia siły. Odsuń od siebie wszystkie potencjalnie niebezpieczne przedmioty jak plecaki czy torby. Postępuj zgodnie z instrukcjami służb interwencyjnych. Słuchaj uważnie poleceń i stosuj się do każdego rozkazu. Procedury te są opracowane w celu zapewnienia bezpieczeństwa zakładników i ograniczenia zagrożenia ze strony agresorów, nawet jeśli tobie wydają się nielogiczne. Nie próbuj atakować ani uciekać samodzielnie. Szturm jest zsynchronizowany i każdy samodzielny ruch zwiększa ryzyko ranienia siebie i innych. Utrzymuj czujność po ewakuacji. Nawet po uwolnieniu, zachowaj ostrożność. Sytuacja może wciąż być niebezpieczna, na przykład jeśli agresorzy próbują uciec lub kontynuować atak. Współpracuj z grupą. Jeśli jesteś częścią większej grupy zakładników, informuj innych o tym, co robią służby i zachęcaj do spokoju. Panika jednej osoby może szybko rozprzestrzenić się na całą grupę. Akcje służb odbijających zakładników są dynamiczne i nieprzewidywalne. Twoim priorytetem jest przetrwanie, nie heroizm. Sytuacja zakładnicza to jedno z najbardziej ekstremalnych doświadczeń, jakie może spotkać człowieka. Wymaga nie tylko fizycznej wytrzymałości, ale przede wszystkim odporności psychicznej i umiejętności zachowania zimnej krwi w obliczu śmiertelnego zagrożenia. Kluczem do przetrwania jest spokój, obserwacja i dostosowanie się do warunków, przy jednoczesnym zachowaniu świadomości otoczenia i przygotowaniu planu działania. Zasady, które poznaliśmy, nie są gwarancją sukcesu, ale są narzędziami, które pozwalają zachować kontrolę nad sobą. To właśnie one mogą zdecydować, czy przetrwasz najtrudniejszy moment w życiu. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z podobnymi treściami.